Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Party. Jest ze mną Vertez, tutaj biega.
Siemanko, siemanko, cześć!
I zaczynamy dzisiaj od Shipshira, czyli golenie łowieczek na czas, na zdobywanie punkcików.
Golenie pach.
Czekaj, bo tu kurde biegnijmy w tę samą stronę, kurde, daj mi te punkty!
Będziemy golić pachy!
Haa, nie, minus 50 nie chcę, pani, ja bym wolał jakieś większe, kurde, punkciki, to by było bardzo fajne.
Woo!
Dewej to, dewej to, uhu!
O, ale widziałem. Ty gościu bije owce, nie? Śmieszny typ.
Uuu! Uuu! Ale się dzieje, panie! Jest mniej osób, to troszeczkę inaczej, wiadomo, to wszystko wtedy wygląda. Nie chcę minus 50, ja chcę, kurde, więcej punktów, więcej!
Ja chcę minus 50, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Give me more! Give me more! Ha!
Gimme, gimme, gimme.
Ha! Ty same minusy tu latają, what the fuck?
LG, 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 LG.
Czek, co? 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 Czek!
Nie wiem, nie wiem, cześć.
<laughs> Aaaa! Ja, ja! Ho! We!
<laughs> Brawo!
Yeah! Pierwsza gierka wygrana, elegancko.
A ja byłem czwarty.
W ogóle mamy moda jednego tutaj, jak widzicie, gra mod The Zombie Cat. Tak więc...
Tak, może dostaniemy bana. Ej, sfokusujmy się na niego. <laughs>
<laughs> Nie, może lepiej nie.
Nie, ja się fokusuję na niego, idę właśnie do niego.
Czyli mówisz, że grasz ostro.
Tak, tak, ja mam na niego fokusa.
A dzisiaj sobie na spokojnie.
O! O, teraz on ma na mnie fokusa, lol! <laughs> Zabiłem go! <laughs>
Brawo!
Jest, ale śmiesznie.
Wow, ale bym cię zniszczył, ale bym cię, kurde, podkopał, no.
Proszę nie rób tego, to boli. Czekaj, bo jakaś Peach Master chce mnie zabić.
A ja jakąś babkę też gonię, tylko nie wiem. Haha, zginęła, zginęła, znaczy, co ja pierdzie.
Brawo.
Noob. <laughs>
<laughs>
Chyba się pani zdenerwowała.
Ale ona siebie oceniła, bo noob to słaby gracz, no nie?
Tak, dokładnie. Wow, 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 wow. <laughs> Było niebezpiecznie. Czekaj, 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 idę, idę, idę.
Czekaj, bo nie wiem, na kogo się rzucać, nie?
Ja nie wiem, ja się rzucam na różne rzeczy po kolei.
Sad girl. Sad girl. Smutna dziewczyno.
Wow, wow, wow.
Wow.
He, he, ho, hania,
No łobrzej! Habl, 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 hajs. Jest, zabiłem, dobra. A czy zabiłem? Strąciłem.
Uważaj, uważaj na nich, uważaj!
Spoko. Wow, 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 wow.
Kurde, bym go prawie miał, prawie bym go miał, prawie bym go miał.
A co, spadłeś?
Nie. O, teraz padłem.
<laughs> Ktoś mnie goni?
<laughs> Podskoczyłem i w podskoku mnie, kurde, zabrał, nie?
O nie, tych dwóch mnie goni. To jakiś party jest. Party w Minecraft Party. To teraz trzeci mnie. Ej!
<laughs>
Wyciumaj stąd.
Walcz, walcz o honor i sprawiedliwość.
Ciamkaj bliata.
I ciasteczka czekoladowe, bo są dobre.
Co mnie rzucasz gałami?
<laughs>
O nie, no nie.
O, no jakżeś tak do frontalnie, kurde, frontalny atak coś nie zadziałał, no.
No nie wiem, jak komuś się udało gałkę tak dobrze rzucić. No nie wiem, chyba gościu jest dobry w robieniu gały, no nie?
Nie skomentuję tego.
Tak.
Ja się nie odzywam. <laughs> Dobra.
Order dobrej gały przyznany.
O Boże. Dobra.
<laughs> Dobra.
Proszę mi tutaj dobrą trasę wyznaczyć. Bardzo ładnie proszę. Dużo diaksów i emeraldów proszę. Dużo diaksów, emeraldów. Come on, dużo diaksów. O jest, emerald, emerald! Dawaj.
Ty właśnie na pierwszym poziomie, który obciąłem, znalazłem diaksa, czyli nie są tylko na dole.
No, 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 no bo tak jest. One są w losowych miejscach. Dawaj, dawaj. No wy, ej, wykopałem tego diaksa, come on. No wykopałem tego diaksa, no proszę mi nie lagować.
Ale ostatnio ja miałem takie lagi, że nic nie mogłem wykopać.
No ja właśnie kopię, tylko że mnie cofa, jak wykopuję, tak jakoś dziwnie.
Aha.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on! Kop to, kurde!
Dawaj orzeszki jakieś. Orzeszka poproszę.
Ale mam mało rzeczy, ja pierdzielę, tam ludzie chyba więcej emeraldów znajdują. Ewidentnie więcej emeraldów znajdują, bo ja nie mam nic! Nie mam nic! Oj, coś słabo pójdzie, coś tak czuję. Bardzo słabo. Piąty czy tam czwarty, no piąty. O, GG! GG!
Dziękuję. Jednym punktem.
Dobrze, dobrze.
Brawo.
Dobrze.
W ostatnich sekundach wykopałem tego. Diaksa.
Mi coś teraz nie poszło, nieważne, nieważne.
Jo, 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 Janusz Game!
<laughs> Jo, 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 jo.
Nio, nio, nio.
<laughs> Kiedyś był ten taki gościu, co się tak śmiał w taki sposób, nie?
No, no, no.
Nio, nio, nio. <laughs>
<laughs> Jo, jo, Janusz.
Nio, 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 nio. On taki nioch, nioch robi. Te jakie partikle masz na stopie, stary, co ty tu masz?
Witaj, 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 witaj.
Bo ma trochę skin w ogóle przypominający, jak tak z tyłu patrzę śmietanę, nie? Przez chwilę myślałem takie, ty, śmietana? <laughs> Od kiedy jesteś moderatorem na Minecraft Party?
O! Nie! Uważaj, bo wbiegasz w
Woo! Holy shit!
Janusz Gaming dobrze idzie.
All right, all right. Teraz najgorsze będzie po tym chyba takie...
All right, my friend.
Czekaj, to teraz? Teraz, właśnie to.
O! No nie!
O! O! Dwóch został, stary, ja z moderatorem. Cóż za epicka walka.
Tak.
Któż zostanie Januszem? Weź się podłóż, stary. Zgiń. Zgiń, ja chcę być Januszem. No come on! <laughs> Ja chyba tylko raz mi się tutaj udało.
<laughs>
No ty cholero mała! O, okej.
To easy jest.
Popierdzielam jak mały samochodzik, jak rower, nie, nie rower, kuźwa, jak maluch. Come on!
<laughs>
Bo prawdziwy Janusz jeździ tylko maluchem. O! Jest!
Brawo!
Jestem Januszem! <laughs> O, ciężka walka była, nie powiem, ciężka walka.
<laughs>
<laughs> Dobrze, to dobrze, że tamto wygrałem, bo tutaj zdecydowanie nie wygram. Come on!
Janusz, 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 dawaj! Let's go!
O! Huh.
Ktoś mnie wyprzedził i zniknął.
O!
I like it.
Hop sam sobie, hops, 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 kto podskoczy? Ten jest No nie, już się zatrzymałem i mnie cofnęło. Ale jej. Dasz radę.
Kurde. Ale trzeci.
Ale chamstwo, ja się zatrzymałem.
Ja też tak zawsze mam, że się zatrzymuję, ale to... Wiesz co ja robię, jak się zatrzymuję? Ja nawet strzałkę czasami do tyłu jeszcze naciskam, żeby szybciej się zatrzymać. Bo jak po prostu...
A nie, to wtedy możecie czasami, wiesz, wywalić, bo się cofasz.
Ale nie właśnie, bo jak puszczam tylko i wyłącznie klawisz, no to wtedy mi to nie wychodzi.
<laughs> Aha.
Halo, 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 halo!
Ale no, no nie.
Udało się, akurat się udało.
<laughs>
Nieraz widzę te... Halo! O, no nie! Dobra. Jeszcze walczę. Tak, haks, sam jesteś haks, kuźwa.
Haks. Znowu.
Masz coś do mnie? Halo, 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 halo! O, nie, nie zdążę. Fuck, no!
Ty czy...
Nie! <laughs> O. Mech, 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 mech. Mech, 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 mech. <laughs> Nie pykło.
No.
<laughs> Nie, bo patrzyłem się na te wagoniki, ale byłem tak jakoś na środku. A jak one nieraz tak przy środku spadają, tak teraz spadają na samych rogach.
Mhm.
No i tak trochę dupa. Dobra, któż wygra ten zacięty pojedynek? Czy Steve, czy pan z jakimś skinem? Halo, gdzie jest wagonik? Lol? A tam.
Przykro mi, Steve'ie, nie dzisiaj.
<laughs> Nie zauważyłem w ogóle tego wagoniku, nie tak się rozglądam w ogóle.
<laughs> No, no.
Co się działo? Co się działo? Next game. O nie. Dlaczego?
Ho!
Dlaczego, po co i jaki, gdzie i nie.
Dla zasady.
Nie. A tutaj nawet strategii nie mam w tej grze po prostu, nie? Ha!
Twój TNT został podany.
Nie! Nie! Jest! Huh.
No gdzie mnie z tym TNT?
No! No, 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 no. Fuck.
A, dodałem TNT w ostatnim momencie. No nie, nie trafił mnie.
Masz modzie! Masz, masz modzie! No nie! Kurde! Już miałem modowi dać, kurde, ten...
Ktoś mnie fapał TNT-kiem i nie trafił.
Fuck that shit! Już miałem dać ładnie tutaj TNT-ka i nie wyszło.
Dobra, kabum. Masz, Steve, dla ciebie. For you, this present. What ty chamie, what ty chamie.
Mod ci dał, kurde. O, jeszcze mu oddał.
A ja mu dałem kabum modzie.
Ja nie wiem, jak ty to robisz, ja nigdy tak nie mogę.
<laughs> Kabum, Steve.
Na rogu masz, dawaj, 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 dawaj. Dawaj! Dawaj! Wygrasz, wygrasz to.
Dam radę, dam radę, dam radę, no Nie!
Dawaj! Do!
Ty piczo jedna!
Jak to się dzieje?
W ostatnim momencie, nie wiem, jak ona to zrobiła. Ono, ona, ona, ono.
No picza, no. W końcu taka ksywa, Piczman.
Dobra. Kurde, Steve, spierdzielaj!
Pum, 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 pum.
Uj!
Bullshit. Sorry gościu, ale cię zamknę tutaj, żeby mieć więcej <laughs> miejsca do biegania.
Nie wiem, czy to jest na pewno, ale kurde, chyba mam dosyć dużo pola.
Ojej, ja miałem duże pole, właśnie sobie zamknąłem. <laughs> Bo był pojedyncze przejście było.
Dobra. Ty, tam nikogo nie ma chyba. Bez kitu, czekaj, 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 czy tam mam dużo pola? Chyba tak. Jeszcze nie. Jeszcze tego nie wykorzystam. Jeszcze sobie pobiegam tutaj. Elegancko.
<laughs> Jaki fuks.
O. Dobra, przerzucamy się na tamtą stronę. Elegancko. Patrz, co tu się dzieje, stary, ile pola mam w ogóle, nie?
Elegancko. No.
Jak ja tego nie wygram, to się zdziwię.
To gzy.
Come on. Come on. Dobra, i teraz tutaj przy ściance, kurde, nie cofnij mnie.
<laughs>
Dobrze. Tutaj, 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 tutaj.
Prawie spadłem.
Tutaj. Tutaj. Stary, ile tu pola mam, łocie, panie. A, to już koniec czasu, okej. Ty w ogóle, stary, ile tu pola ludzie mieli.
<laughs> Lol. <laughs> Siema. No.
<laughs> Nieźle. A ty też grałeś jeszcze, myślałem, że ty spadłeś gdzieś wcześniej.
No, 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 tak. Nie, nie, nie.
Dobrze.
Ja bym spadł, nie ma opcji.
Dobrze, my friend. Nie, bo najtrudniejsza ta pierwsza część, żeby się odgrodzić w miarę, a potem już wiesz.
Tak, tak, tak. Właśnie gościa zablokowałem, bo sobie poszedł w mały teren, bo chyba myślał, że się tam ogarnie. No nie, ale mu pokazałem. Tak człowiek, moje pole. Kurda, moje pole!
Moje pole na traktory i bez traktora mi nie ore.
O! Nie, nie, nie! O, ktoś trafił minus 100%.
Nie, nie, to nie było 100%.
<laughs> A moja strzała leciała. Tak?
To była szara.
Fajnie masz, fajnie masz.
Haha, ha, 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 ho, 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 he, he, hi, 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 ha, ha, he, he.
<laughs>
O, tu jest 100%, proszę zestrzelić, bo ja nie chcę trafić. Proszę to szczelić, bo mi nie chce się trafić w zielonego pytonga, szarego madziąga.
Ole, ole.
Szara! To była szara, wiedziałem, że to była szara. Come on, bitch. O!
Jest!
<laughs> Jest dobrze, jest dobrze.
Jest dobrze, dawno tu podium nie miałem, bo coś nie wychodziło jakiś czas temu, nie?
No, ale było wcześniej, że wygrywałeś cały czas, pamiętam. Się zawsze tam gdzieś pojedynkowaliśmy.
No, no, no.
Pojedynek strzelecki był zawsze.
A później jakoś zacząłem trafiać w czarne, pamiętasz, nie?
Chicken! Ej, halo, nie mam żadnych chickenów. Cześć, halo, nie! Dajcie mi chociaż jednego kurczaka, dziękuję! <laughs> Give me more chicken! More chicken, więcej masy! Więcej masy! No same minusy tu latają. Co wy robicie, kurwa, z tymi kurczakami? Krowy, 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 krowy! Krowy! Nie, krowy! Moja krowa!
Krowy, krowy były na wiosce, po czym ktoś powiedział, fajną masz krowę.
Aaaa!
<laughs> Hehe. Biegniemy.
No, krowa! Dobra, krowa. No, fuck you! To była moja krowa, ja ją pierwszy ubiłem! Ty piczo mała! Yeah! O!
Moje krowy.
Trzeci, dobrze, jeszcze podgoniłem.
Hehehe. <laughs>
<laughs> Bo mi kurde na początku tak słabo szło, że nie mogę w ogóle nikogo... O nie, o nie, o nie, uciekam!
Czekam.
Uciekam!
Czekam, uciekam.
Ha! Nie! Dobra. Okej. Okej.
Ty chamie. Ja nie rozumiem, jak ludzie mnie przez ścianę trafiają w tej grze.
Free Fire'y walą.
Znaczy nie, bo ja byłem schowany, gościa jest ewidentnie widziałem za ścianą, a ten jakoś to rzucił gałką, że chyba rykoszetem dostałem, nie?
<laughs> Przez ścianę, stary, zeskanował cię.
<laughs> No. Chamstwo. Chamstwo we wsi.
Dobra, zbieram śnieżki, zbieram śnieżki, zbieram śnieżki. Dobra. Jestem gotowy. Czterech graczy. I'm ready to fight. Jednego typa udało mi się ogarnąć. O, tu ktoś jest, tu ktoś jest.
Aha.
Idź pan stąd.
Dawaj, dawaj.
Idź pan stąd.
Bichamów, bichamów.
Dobra, czekaj, tak. Nie, bo boję się, że na shifcie gdzieś tu też są i ich nie będę widział, więc nie, ja się może pokampię. <laughs> Dobra, tam widzę typa jednego, już go nie widzę. A nie, to wy latacie, dobra, to nie. Cały czas czterech typa, kurde. Boję się wybiec, bo dostanę śnieżką na ryj. Coś tak czuję. Tam ktoś biega. O kurde, chyba mi wyczaił. Oh shit. Oh shit. Oh shit, no nie! <laughs> Mogłem się nie wychylać.
<laughs> Który cię zabił?
Mogłem się nie wychylać. Jakaś babka. Czekaj, to była... Kuźwa, nie wiem kto. Juni? <laughs> Może to ta Juni. Ty w ogóle te skiny się cały czas zmieniają, o to ho.
Nie wiem.
Juni 2105, przed chwilą mi się skin w ogóle zmienił, cześć. To o, teraz ma też innego.
<laughs>
Inną główkę ma normalnie, ty. What the fuck?
Może konfiguruję haksy.
What the fuck? Takie coś jest możliwe w ogóle? Dobra. Potki! Halo! Jest, mam dwie. Super, yeah! Dobrze, dobrze.
Supreme!
Dobrze, no ostatnio wygrałem tą grę, pomimo tego, że mieliśmy problemy małe, techniczne, ale się udało, więc byłem zadowolony.
Problemy techniczne to moje imię.
Okej. A, tu też mam jeszcze...
<laughs> Nie, żartuję.
Ty, ja zapominam, że przecież się zbiera do ekwipunku te potki, więc tak naprawdę te potki często są gdzieś tam jeszcze w ekwipunku, a nie tylko w tym pierwszym slotach, nie? O.
Tak, tak, tak.
Se mogę po prostu stać.
Ale później jak będziesz chciał je wyjąć z ekwipunku, to ja ci życzę powodzenia. Byś musiał mieć, nie wiem, moda, który ci podaje to wszystko z ekwipunku, jeśli cię ryje głowa.
Aha. Aha, cie, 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 cie.
Cie,
Cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, cie, ho, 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 nie.
No pij to! Ej, no znowu się mi zbagowało to picie.
Ja tak cały czas prawie że pół serduszka i tak ciere, ciere, ciere.
God damn it.
I tak piłem to, kurde.
<laughs> No.
O nie. O nie, o właśnie, kiedy w końcu zrobię tego teksturpaka? Cały czas o tym zapominam.
<laughs> No, nice hacks. Lol.
Zielony.
Ej.
Nie wiem, halo, gdzie? Tu. Czerwony.
Nie widzę koloru. Ej, ej, lol, ślepota mi się odpaliła.
Szary, szary. Różowy. Szary, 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 szary. Czerwony. Kurde, no serio mi się zmieniły teraz kolory.
Ej, lol, gościu mi zasłonił.
Wszystko miałem idealnie, ej. To mi musieli kolory zmienić, dziady.
No, no, no. Black and yellow, black and yellow, black and yellow.
He, ha, ha, he, black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow, p, p, ha, ha, he, black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I teraz mi wkręciłeś nutę i co się dzieje, kurde.
<laughs> Życie.
Szary. A! Wygram to!
Brawo!
Wygram! Pomimo tego, że mi...
Ja na drugi.
Ale ty, stary, czaisz, że tylko raz się pomyliłem i to nie przez to, że sam źle zaznaczyłem, tylko że mi się ten zmienił?
To A mi super szło, tylko w pewnym momencie po prostu koloru nie było nigdzie, wiesz?
Ty Wiesz co, ja już się nauczyłem, że ten taki, jak jest, masz taki jasno-szary barwnik.
Miałem slow-mo.
O Jezus Maria! Czekaj, bo tu mam ostrą akcję. Fuck, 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 fuck! Ho, ho. No! Jak masz taki jasno-szary barwnik, to to jest taki ciemno-szary. Tak naprawdę.
Aha.
Więc to jest taki troll ogólnie, nie? Jezus Maria, co tu się dzieje? Ho!
Ja nie wiem.
Ha, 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 ha. Alright. Always watch your back, son. <laughs> Pamiętaj, pierwsze primo, drugie primo. Oż ty, oż ty, oż ty.
Nara. Co tu się dzieje? Trzech ludzi mnie atakuje.
Ha! Yeah!
To jeszcze ich nie zgarnąłem.
Mistrz jest tylko jeden, piczki. <laughs> Niem, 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 niem. Kurde, w ogóle ci powiem jakoś tak agresywnie teraz, bo nieraz to się człowiek kampi, a to ja już chyba trzech typów załatwiłem, nie?
No, no, no. Tak, tak, mnie też agresywnie. <laughs> Dobrze, załatwię ich.
Niem, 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 dobra. Czterech zostało, nie widzę ich, nie widzę. Gdzie oni są?
Pamiętaj, jak ich nie załatwisz, to załatwią się na własną rękę i będą śmierdzieli, wiesz co chodzi.
Czekaj, bo szukam kogoś, tylko kurde nie widzę. Halo, halo, tak cały czas pozostaję w ruchu, żeby nie było.
No LOL!
Co?
Nienawidzę tego Peachmana.
<laughs> Gdzie cię zabił? Bo go nie widzę.
Znaczy wiesz, ja tu wylatuję na pełno i tu kurde on już był wcelowany, nie?
No, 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 no. Gdzieś się widział po prostu wcześniej.
Jest pod jednym z mostów na środku.
A, pod mostu. Dobra. Zostało trzech. Ja tak próbuję tutaj obczaić. Mam 7 strzał, dobra, powinno być ok. Tu ktoś jest, nie widzę. Okej.
Gdzie jesteś?
Na brzegu mapy.
Kurde, nie widzę nikogo.
On też jest właśnie na brzegu, wlatuje na górę. O, cofa się, bo zauważył czarnego na środku.
Okej, widzę go, widzę go, widzę go.
Uważaj na Piczmana, uważaj na Piczmana, bo biegnie w twoją stronę, Piczman.
A tam jest, dobra, widzę go.
Już celuję.
Oż ty! <gasps> Spadłem poza mapę! Nie! <laughs> No jak? Ja nie wiedziałem, że tam jest dziura, jaki bullshit!
No, zdarza się.
Ale myślałem, że go chociaż zestrzelę, bo go miałem idealnie na mu... Ja nie wierzę w to.
No widzisz, ja mówiłem, że on jest złym człowiekiem.
Co to było w ogóle? Nie, no po prostu, no po prostu ja nie mam słów, nie, nie mam, nie, nie, jak...
O lol, ja nie mam słów też do tego, co się właśnie stało.
No comment po prostu, kurde, co się w tym momencie stało.
Skręciło mi kiszki i zrobiłem podliszki.
Dawaj, yeah!
Brawo! O, trzeci byłem.
Ciężko było, bo myślałem, że się przez chwilę właduje na ścianę, ale jak ja to zlamiłem, że ja bym to wygrał. Pojedynek strzelecki 1 na 1, no to...
Spoko, ja też to zlamiłem, co teraz było.
Ja pierdziu, nie wierzę w to po prostu. No nie wierzę w to. <laughs> Ale bez kitu, ja go miałem prawie że idealnie na muszce, bo już myślałem, że ta strzała jeszcze go trafi, ja dopiero ewentualnie wtedy, bo zacząłem spadać, myślę, dobra, jeszcze go pewnie trafię, ja tu dupa. <laughs>
<laughs>
Ja pierdzielę, panie.
Co ja właśnie widziałem? Z białego, biały po prostu zniknął, nie? <laughs> Idź ty cukermanie ode mnie!
Co ty gadasz? Nie strasz mnie. Nie strasz mnie,
Leciał na moje pole i sobie siedzi na moim, nie?
Nie strasz mnie, że biały znika, bo ja tu skaczę tylko na białym.
Ale dosłownie tak było. Ja nie żartuję.
Ty mnie komiesz.
Tak było. Wow.
Ty mnie komiesz, panie!
Nie komie.
Ty bliecie. Ha! Holy shit. Ha!
Holy shit, shit, ho, holy shit, shit, Ho,
Oh, fuck. No i się zesrało. What the fuck, same czerwone, co tu?
Posrało się.
Holo! O! No i spadłem. Znowu mnie cofnęło. Jak ja nienawidzę tego cofania, nienawidzę tego cofania, ja pierdzielę.
A ja też spadłem, niestety.
Tutaj tak ładnie się skacze, parkury tego, tu nagle nie, bloku nie ma, ciul.
<laughs>
O cię, panie.
Minecraft. <laughs>
Mine, mine, this is mine. Mine trasa, wypierdzielaj. O, blum, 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 blum.
Plum, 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 plum,
Ta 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 ta
O kuźwa. Mina na minie, mina, mina na minie.
Ta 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 ta. Nie, cofnęło mnie! Dobrze, że wygrałeś, bo mnie cofnęło chamsko. Znaczy chamsko, po prostu stanąłem na minę, no niestety.
No.
Nie biega się po polu minowym, złota zasada.
No życie, no.
<laughs> Po polu minowym się nie biega. Come on, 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 come on. O Jezus Maria, co się stało?
Cheater! Cheater! Mam cheatera!
O nie, no panie!
Go, czemu mnie wypychać za mapę?
Nie, czekaj, wypadł, czekaj, wypadł.
Pieprzony.
Nie ma cheatów.
Ej, no Pieprze, jakiś gościu mnie, kurde, na dole.
Po prostu miał laga może, wiesz? Ale miał laga, mi się wydaje, bo już teraz wypadł.
No to dobrze.
Także nie osądzaj! <laughs> Przedwcześnie. Bo to Nie!
Osądzam.
No gdzie mnie w locie? Kurde, nie ma szans. O, jestem przedostatni. Nie dziwię się, bo tak mnie wypieprzają dzisiaj. Nie tak jak zwykle, że jedno pole, no nie?
Oj, sorry.
Tylko je... Oj, sorry.
<laughs>
<laughs> O, Peachman! O ty chamie, fokus na ciebie. Focus on you. Focus, focus.
Ty weź go bij, bo ten tu stoi se w rogu cały czas. No co to ma być?
To bij, bij, bij. Bij poczwary.
Się chowa w rogu, kurde, i stoi w rogu, no.
Bij poczwary. No nie!
Fuck you, nie! Dwa poziomy!
Czemu oni mają takie przerąbanie, że dwa poziomy spadam za każdym razem? O, ktoś nie wrócił na mapę.
Shit!
<laughs> Ach.
A!
Won stąd.
A!
Też.
No i dupa!
No i widzisz ten Peachman.
Ty, ja nie wiem, jak ja tu kiedyś byłem pierwszy w ogóle.
<laughs> Po prostu wtedy miało się farta i się nie wylatywało.
Ale ja byłem wtedy... A, czekaj, bo tu już kolejne gierki, dobra.
O, ej, no mapa wyjdzie. To wychodzimy.
Zauważyłem, żeby nie było. Dobra, jest hub. Where are you, my friend?
No, bo ciebie.
A, dobra, okej.
Hello.
Hello, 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 hello.
Hehe. Także zaraz u mnie odcinek. Od razu powiem, zanim wyjdziecie.
No przecież ja też powiem, no. Proszę nie wychodzić.
<laughs> Ale zanim wyjdą.
A co wy wychodzicie, jak my jeszcze nie kończymy odcinka? O wy, dziady małe. To wy nawet nie wiecie, ile my fajnych rzeczy robimy poza Minecraft Party.
No właśnie.
Ostatnio żeśmy eksplorowali takie kuźwa czeluście jakichś dziwnych budowli, że nawet w pale się nie mieści, nawet nie wiedziałem, że to coś takiego jest, nie?
Dokładnie. To nie tak, że koniec to koniec.
<clears throat> Tak, my dopiero...
Koniec jest dopiero, kiedy filmik się wyłączy, bo zazwyczaj po pożegnaniu nawet fajna akcja wyjdzie.
Tak. Tam macie taki licznik, nie? Macie taki licznik. To w momencie, jak się kończy gra, to zazwyczaj jeszcze zostaje wam co najmniej z 5 albo 10 minut czasami. I no, bo wiecie, że my potrafimy grać, potrafimy się witać, ale żegnać to my się nie potrafimy.
Nawet i więcej. <laughs> Tak.
<laughs> To jest jeszcze rzecz, nad którą musimy popracować, co prawda. Tu mnie próbuję zeszczelić, menda jedna. Tak, więc ja was zapraszam serdecznie na 14 na odcinek do Verteza, który zaraz sobie będziemy nagrywać w Minecraft Party.
Tak.
Dzisiaj będzie fajnie, elegancko, widzicie, żadnych focusmenów nie ma. Jest naprawdę fajnie, jest fun, są jakieś wygrane, jest okej, jest okej, jest okej. I coś miałem jeszcze powiedzieć. Bardzo lubię kotlety mielone, schabowe też lubię.
No.
I takie z kurczaka właśnie fajne, takie nawet bez panierki właśnie takie fajnie przypieczone, w ogóle głodny się zrobiłem strasznie. Ja pierdzielę, dobra, <laughs> ja już przestanę. <laughs> Będziesz teraz zapisywał, kuźwa, jak ten, jak w sądzie taka ta babka przy laptopie, co siedzi, kurde, będzie spisywać wszystko.
<laughs> Tak. <laughs> Tak. Tyku, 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 tyku.
Tak, to najlepsze jest to, że ona nigdy tak naprawdę nie pisała tego, co się mówi, ale nieważne. Tak więc zapraszam was jeszcze raz na 14 do Verteza. Ja nie przedłużając, się zamykam, bo już powiedziałem wystarczająco dużo, tak? Zgadza się? Zgadza. Nie, nie strzelaj do mnie! Nie, nie strzelaj. Tak więc ja wam dziękuję jeszcze raz.
Dobrze.
Trzymajcie się i do następnego razu, ludziska, papatki.
Cześć!